Dzień dobry, dobry wieczór, z tej strony Cinek oraz Mietas, nasz główny bohater, nasz nowy potentat wydobywczy ropy i nie tylko, sprzedaże ropy, handelek, przemiana na oponki i inne różne tam bajerki. Zobaczymy. Gra Fuel Harvest Together zadebiutowała dwudziestego piątego kwietnia, więc wczoraj, a my dzisiaj będziemy testować, patrzeć, jak to tutaj we wczesnym dostępie się prezentuje. Można grać solo, jak i ze znajomymi. Więc zaczynamy. Zapis pierwszy. Odpalamy pierwsze uruchomienie, nic nie było robione, nic nie było. Pamiętajcie, jak wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarze. Rozpocznij samouczek. Dobra, pierw zobaczmy, jak to wygląda. Oj, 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 oj. Oj, te słońce daje po oczach. Oj, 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 udaj się do znaczej lokalizacji. Dobra. I co teraz? Drzwi, pyk, otwarte. No, mamy jakiś magazyn swój i co tu dalej mamy? A, edytuj, no to, to, to my wiemy, jak to będzie nazwa. Więc zmieniamy, bo tu musi być <clears throat> Mietas Ropa Lux musi być, pewnie. Rozmiar nazwy większy. Pewnie kolor nazwy, o, kolor. I aż by się chciało taki ciemny zrobić, ale... Ale może kanałowo pojedziemy na zielono. Logo jakieś ładne. Znajdziemy tu coś takiego? Może takie? A tu jest rozmiar. A kolor... O, kolor tła można, ale to... To może takie ropo... O, może coś takiego byśmy zostawili. O, Mietas Ropa Lux będzie grana. Dobra, zapisz. Pyk, i co teraz? Idź do strefy wiercenia, wynajmij ją na jedną godzinkę. Możesz wynająć, wchodząc w interakcję. Okej, ale to pojedziemy chyba furą. Zobaczcie, jakie cacuńko mamy. Uuu, la la. Prowadzić, pewnie, że prowadzić. O, dostaliśmy achievement. Uruchom silnik. Nawet ludzika widać, a skręca. Rusza jakoś rękoma. Nie, klejony jest, ale zobaczcie. Dwie osie skrętne. No. O, ale jak chodzi. Dobra, ale rzuciło coś, ale rzuciło. Dobra, jedziemy wiercić ropę, bo czas to pieniądz, a pieniądz jest dobry na wszystko. Dobra, escape wyjście. Dobra, dzięki. W pick-upie daleko nie pojechaliśmy, ale co my będziemy z buta chodzić? Wynajem i teraz co? Wynajem na godzinkę. O, mamy wynajem domowy, okej. I co teraz? Przytrzymaj tab, aby otworzyć menu, menu radialne i teraz detektor. O, szukamy ropa, szukamy ropa, ropa, czujesz, Mietas ropę, czujesz, Mietas ropę, szukaj ropy, szukaj, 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 szukaj.
O, jest ropa. Dobra, ja teraz chwyć kilof i łobudowo. Jest, poleciało. Ropa jest fontanna. Wejdź w interakcję ze źródłem ropy. To czekaj, wyłącz to. Konfiguruj. I teraz mamy rości pompa, beczka, dobra, no dobra, no niech, niech jest na. O, i mamy pompeczkę krótką, bida bo bida, ale za darmo to nie będziemy marudzić przecież. Konfiguruj. A, i teraz musimy rurę i musimy mieć farta. Gdzie ropa się pojawi? O, jest bliziutko, bo tak to płacimy za to, to nie ma tak. Pierwsza kropla achievement, dobrze. I co teraz? Załaduj beczkę ciężarówki, przewieź je do magazynu. Kup silos benzynowy w aplikacji Industrial, Industrial Store. Umieść beczkę i inne takie tam. Dobra, czekajcie. O, przesiadł się, dobra. I a masz kierunki jakieś? Nie ma nic. Dobra. Nie będziemy tego nosić przecież, nie? Bo to mamy pick-upka. Ej, ładne. Dobra, do tyłu, a nawet sobie i zrobimy tak. Oj, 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 bo byśmy lekko przytegowali wyjście. I co, więcej nie pobierzesz, panie? No dobra. Weź. Umieść. No, Mietas jest silny, Mietas jest zły. No, bo pieniędzy nie ma, dobra. O, już chyba będzie kopało. Oj, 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 oj. Tak, tu jest jedna bida pompka, dobra. Dawaj, łogień, łogień, łogień. I jedziemy. O, przejedziemy sobie. Dobra, teraz musimy podjechać tu, to a Mietas Ropa Lux, jak to wygląda. Uuu. Dobra. I rozładunek, tak czy nie? Załaduj beczki, czekajcie, silos mieliśmy w aplikacji Industrial. To będzie aplikacja? To będzie aplikacja. Yy, sklep przemysłowy, mamy mapę, ulepszenia, magazyny, sprzedaż ciężarówek, nawet jest sklep. O, wiecie, o, to będzie trochę. Silos benzynowy miał być, dobra. Twoje zamówienie zostało dostarczone. Yy, a jak dosta- A, tu można krzyżykiem, dobra. Wyłącz. A, tu jest, a deszcz z nieba spada, ale te słońce daje po oczach, dobra. I teraz gazolinę musimy zatankować. Ja bym to może tak zrobił, co? Czy nie? Czy nie mogę tak? Nie mogę tak? Dobra, to damy tak. Może być? Mam nadzieję, że nie wejdzie nam gdzieś tam, o. Dobra, i teraz beczka. I umieść beczkę w tym czymś. O, ścinkę złapała, dobra. No i leci. A to możemy zostawić tutaj, tak? Umieść. A G typ umieszczania, dobra. Panie, i to już zrobiło się? Zro U, jaki, jaki kolorek mamy. Dobra, a to możemy wrzucić? A, dobra. Samouczkę każą nam ukończyć. Dobra. To jedziemy na stację benzynową. Stacja tam. Pod te słońce? Przecież my nie będziemy widzieć. Ty masz, chłopie, chociaż okulary przeciwsłoneczne?
Bo to, to, to tragedia. Dobra, schowamy się za samochodem, żeby nas... Albo tak. Żeby nas tak widać nie było, ale oślepia mocne słońce te na tej pustyni. To jest kolejna pustynia, trzecia już. Ostatnio symulatory i wszędzie pustynie. Co oni tu mają z tymi pustyniami, no? Drive Beyond Horizon był z Mietasem. Tak, Mietas reaktywacja. Teraz mamy nasze samochody używane i już Cars Simulator. <clears throat> Oj, przepraszam, coś chrypka się wkradła. Panie, i co my byśmy chcieli? A mieliśmy coś negocjować, tak? Wskaźnik negocjacji sto procent. I co? O, i jest benzynka lepsza, dobra. I my byśmy chcieli ci... Aha, najpierw musisz, dobra. I teraz co? Wlej do zbiornika, dobra. To bierz Mietas i lecimy tu, o. I napełnić. I cyk, cyk. A siedemdziesiąt litrów zamówił. Wróć do magazynu, kup maszynę produkcyjną. Umieść maszynę produkcyjną w swoim magazynie. Oj, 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 uciekaj. Dobra, zatrzymał się. Dobra, przepuścimy go, bo narwany jedzie. Ej, ale ładny. Ładny kamperek. Trochę jakby go umył. Ty taki, taki wąski trochę jesteś. Oj, ale bym go, bym go przytarli lekko, już by trzeba było płacić, a to my bidni jesteśmy. Dobra, na chatę. Ale tak wolno jedzie, że my cię wyprzedzimy. Patrz, panie, to jest fura. On miał koła za to, zatopione w asfalcie. Dobra, i co my mieliśmy rozrobić? A na ręcznym da radę? Ui, no. Ale robi salta. Piękna maszyna. Dobra, maszynę produkcyjną mieliśmy kupić. Dawaj tablet. Sklep. Maszyna produkcyjna jest. Raz, dobra. Idzie te moje zamówienia. A, one tak bardzo szybko od razu, do... O, o, to takie większe będzie, dobra. Panie, tu ma jakieś te... A czemu nie mogę tu? Jak ja bym chciał tu może na przykład, a czemu nie mogę tu, a tam mogę? Dobra. I jest maszynum. Załaduj drugą beczkę ropy do maszyny. Dobra, weź. Idzie? A tu. No dobra. Wyprodukuj opony. Produkuj. A, jest opona, paliwo, paliwo, prem... Oj, gdzie tego towaru tu? Ulala. Dobra, oponki. dziesięć litrów zużywa. A ta beczka ile ma? dziesięć litrów? I wyprodukowaliśmy cztery opony. Dobra, umieść produkty na półkach. Dobra, lecimy do sklepu, na shopping. Na shopping. O, mamy piękny garaż, zobaczcie. Uuu, można chować sprzęty. Dobra, na półeczce miało być, tak? Umieść. Raz, dwa, trzy, cztery. A co ja mam zrobić z... Macie śmietnik jakiś? Mają śmietnik. Zniszcz. Nie mogę! Dobra. Połóż też... A, też skrzynki nie położymy. Dobra, skrzynka też pójdzie na sprzedaż. A, otwórz swój sklep. Dobra.
A to nie, nie da się tu ceny zmienić na przykład? O właśnie. Nie, edyteta. Ed, edyteta. Ed, <laughs> etykieta. To ja gadam, dobra, otwarte. Ale to, to no nie można, to sobie wymyślili, że czternaście dolców i koniec, a tam ile mieliśmy? osiem za litr. dziesięć to osiem dyszków dostaliśmy ponad. A to opony cztery zrobiliśmy i po... To się nie opłaca, panie. Nie opłaca się. I co ja mam tu zrobić? O, dostosowanie sklepu możemy. A co można? Można? O, dobra, później będziemy bajerować. A dzień dobry, dzień dobry pana pierwszego klienta naszego. Cyk, skanujemy do kartonika, proszę. Samouczek zakończony. W miarę postępów możesz kupić cysternę w aplikacji Truck i przyspieszyć transport. Okej. Dobra. Jeśli masz dość używania detektora, ulepsz go lub odblokuj drona w aplikacji Upgrade. Strefy wiercenia zawierają nie tylko ropę, ale także cenne kamienie szlachetne. Ulala. Dobra, dobra, bo klient czeka. Dzień dobry, dzień dobry. Po jednej oponie kupujecie? A pani? Pani też? O, pani to wygląda chyba lewonogów wstała tak. Uj, wredny wyraz twarzy miała. Oj, bardzo zły. Bardzo zły, dobra. Jedna opona nam została. A, dobra, idzie klient. A jak on wejdzie, to możemy już zamknąć. A znaczy ona, przepraszam, przepraszam, to pani była. No chodź, chodź, chodź pani. Dzień dobry, witamy, niech ta opona służy. Ta guma będzie najlepsza. Dobra, zarobili coś? Zarobili coś. To teraz jedziemy dalej. A można zamknąć sobie garażyk? Czy to tak otwarte? A jak złodzieje będą, to co? Nas okradną. Dobra, jedziemy zobaczyć, czy tam się coś naprodukowało. Bo trzeba biznesy robić. O, brum, brum. No, ja tu widzę potencjał. Jakby jak ktoś ze znajomymi by chciał grać, to oj, dużo roboty, dużo roboty. Jeden siedzi na sklepie, zarabia, jeden tam produkuje, jeden dostarcza. Dobra, i... A, nie tu, nie tu, Mietas, co ty robisz? Wjeżdżaj tu. Oj, niby cztery osie, dobra, zmieścił się. Cztery osie. Dwie ośki ma. A, a tego. A ciężko skręcić miał, dobra. Proszę mnie produkować te ropę Lux, bo musimy tam na stację dostarczyć, to najlepszy biznes chyba na początku będzie. I łopala, i łopala, i nosimy beczulki z pieniędzmi. Ciekawe, czy jakiegoś pracownika można później zatrudnić, czy, czy to tylko tak jak w kołopie się gra, to można. Panie, i full. I full, dobra. Pełna, to jedziemy przerabiać. Jedziemy przerabiać tutaj. Wow, wow, dobra. Pierwszy odcinek testowy, trzeba zobaczyć, co tu działa, co tu nie działa. Zobaczymy, na razie nie działa te słońce, bo aż oślepia strasznie. Dobra, panie Mietas. Pyrkuj tu. Dobra, idziemy z drugiej strony, to tak. Peczulka. I przerabia na benzynku. A my to będziemy umieszczać tutaj, proszę. Jakaś paleta by się przydała.
Oj. Już? Dobra, no to na wymiankę. I pyk. I pyk. O, i taśmowo idzie. Ojej, no coś nas blokuje tu. Nie no, szybko przerabia te paliwo. Szybko przerabia. O, i pyk. Umieść. Dobra, dawaj na razie tu. Dej tu. Dej tu mnie tu, tu. Dobra, i pyk na paka. I załaduj. No załaduj to. Idziemy z drugiej strony teraz te beczki wziąć. O, cyk. Na szybko. Cyk. No postaw to. Jeszcze jedna, tak? Dobra. Ale on nam pewnie wszystkiego nie weźmie, bo on chciał tam siedemdziesiąt litrów. Ale dobra, to się resztę wrzuci się w maszyna. Resztę się przerobi na, na łopony albo na jakiś, o, może jakiś olej. Może olej się lepiej opłaca. Ej, wrzuć na maszyna tutaj. Dobra, czekajcie, ja sprawdzę jeszcze oczywiście, czy wszystko tu nam trybi. Dobra. Trybi, trybi. Dobra, bo czasami są jakieś błędy, jakieś coś i, i, i kaplica i Mietas się wykazać nie może, on by bardzo chciał się wykazać. No dawaj, ej, chwilę to trwa. Dobra, ostatnie dwie beczki. I pojedziemy, o, kamperek, ale ten bardziej umyty, albo nie. Ej, coś jest nie tak ewidentnie. Tu mamy tak jasno, a tu mamy coś tak... O, i znowu jasno. No coś, coś, coś ewidentnie coś nie pasuje trochę. Płynne powinno być to przejście. To zaczyna się przetwarzanie. Wykonać dziesięć konwersji paliwa. Dostaliśmy achievementus. Dobra. Usiądź. Mieta, zbijaj się na, na Krzysia tutaj i łogień, łogień, łogień. Wyprzedzimy tę ciężarówkę. Jedziemy na stację pieniądze zrobić. Tylko mało miejsca ma. Chociaż w sumie tamtych beczek też więcej nie postawi. Musiał cały czas ktoś iść i przetwarzać. No ale jedź, panie, jedź, bo cię weźmiemy lewym, ale kierunku nie mamy. O, jakieś tutaj domki są. O proszę. Poziom pierwszy mamy. No bida, poziom, dobra, lecimy na skróty, na stację. O. O, zobaczcie, jest Stefan. Cześć Stefan, czy jak ty tam miałeś? Negocjować nie będziemy, bo dobrą cenę nam dałeś. Lejemy. Proszę bardzo. I kasiorka poszła, pyk. I kolejne trzydzieści litrów. dziesięć litrów taka beczka ma, no to przegięli trochę, przecież to dużo więcej ma taka beczka litrów niż dziesięć. dziesięć litrów to, to, to takie mają dwie bańki gruntu, albo jedna duża. A nie, a nie ropy. To tu pewnie ze sto litrów jest, a nie dziesięć. Ale dobra, jeszcze jedno możemy opchnąć.
Tak. O, jeszcze jedną właśnie, ale z tego co? A jest jakaś mapa? Na tabie pewnie, co? Dobra, sklep nie. Mapa. Dobra, my jesteśmy, gdzie my jesteśmy? Tutaj, stacja paliw jeden, a jest więcej tych stacji, zobaczcie. Strefy wiercenia, magazyny, to byśmy mogli... O, ten ma... A, pokazuje nam ten po trzy siedemdziesiąt, ten po cztery. To może tu bym pojechali. Albo tu. trzy siedemdziesiąt sprzedali? Nie, zostawimy sobie te, te beczki na tego. siedemset dolców mamy, ej, ładnie. Oj, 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 oj. Albo pojedziemy sąsiadowi opchnąć, żeby ten nie widział, może wynegocjujemy jakąś cenę, a później może otworzymy ten sklepik taki. Tylko że to ten sklepik to tak zalatani będziemy, kto będzie ropa wtedy odbierał. Ale zobaczymy. Ja cię ogień, a jakoś prędkościomierz tu masz? Nie masz tu prędkościomierza żadnego. Nie widać. Tu będzie nie. O, kolejne takie. Ej, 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 co cię tak rzucą? Nie rzucaj się tak. No. No, na tych kółeczkach. Dobra, i skręcamy na stację, tylko drogi zbytnio dojazdowej nie ma, ale zobaczymy, bo może gość od nas też zamówi. Dzień dobry, dzień dobry. A nie masz imienia, to tamten jest Stefan, a ty będziesz... Krzychu będziesz, Krzychu będziesz, o. A ja bym chciał negocjować. Odrzucono? A trzydzieści procent, jak zbyt wysoko? Dobra, daj dwadzieścia. Zbyt wysoka, no dobra, dziesięć procent. Nie chcę negocjować, a ty dziadu jesteś. Dobra, sprzedamy ci za trzy siedemdziesiąt. Masz. Masz, panie, ja sobie ogarnę następne. I co, każdemu tak możemy sprzedać tylko... A, ten czterdzieści, jeszcze mniej, dobra. Czyli później możemy mu dychać. Ciekawe, czy to się resetuje codziennie? Nie, to chyba byśmy nie, nie ten. Nie, nowego dnia my nie chcemy rozpoczynać, musimy jechać po towary. Dobra, osiem stówek jest. Do przodu. O, wieczorkiem to ładnie, ładny taki klimacik jest. Przy tym zachodzącym słońcu. Tylko czemu my świateł nie mamy? A mamy światła, ale nic nie widać przy tych światłach. Co to za światła są? Co to za, są za światła, ja się przytam. A teraz pytanie, o właśnie, wróćmy na T T, bo oni mówili, że nie tylko jest ropa na tych wydobywczych bajerach, ale, ale ten... Ojej, ja dało te słońce teraz już nieładne. Ale podobno jakieś kamienie szlachetne, ale to co my mamy to kilofem wykopać, czy jak? Zaraz zobaczymy, przekopiemy tu całe pole i, i będziemy wiedzieć. Chyba że na wynajętym nie można, tylko na, na kupionym. Bo to zaraz dopowiedzą, że ej, hola, hola, ty wynająłeś, te kamienie są moje. Moje, moje, tylko moje. A nie twoje. Chyba że nic nie powiemy, po cichu zwiniemy kamyczki i jak będą jakieś. Dobra, i jest full. Dobra, daj mi ten kilof.
Można tak, czy nie można tak? Nie mogę tu kopać. A tutaj? Tak co jakiś czas można, tu nie mogę. Jakby takie boksy były ustawione, gdzie, gdzie możesz zakopać, a gdzie, a gdzie nie możesz przykopać. O. O, i cyk. I pyk. O, nie ma. O, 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 chrupło coś. O, coś wykopaliśmy chyba. O, faktycznie, można coś wykopać. Obsydian. No to niech jest, ale czy to można opchnąć, czy to gdzie to się teraz wezie? No ale ciskaj tego tutaj, bo już mnie od klikunia, o. Znowu. Dobra. A te też można, czy to nie można? To taka atrapa chyba kamienia jest. <clears throat> No, już mamy dwa. Ej, pali się! Pali się, pali się, pali, pali się, jak to zrobić teraz? A, uszkodzona pompa znieść i paliwo poszło. A nie, dobra, beczki, <laughs> beczki lewitują, dobra. Dobra, weź, weź odłóż te beczki lewitujące. Ej, dobra, a ja tu sobie kopię, kopię, a tu nam się pompa pali. Dobra. Czyli teraz się dowiemy, ile nas to będzie kosztować chyba. Dobra, weź te pump... Beczki, gdzie to było się? A, bo to trzeba znowu ropa znaleźć. Daj detektor. To w tym samym miejscu? Chyba tak. A bo już nie będzie tu ropy. Będzie. Ej, halo, tu była ropa. Ropa Lux tutaj była mietasowa. Gdzie to było? O. Rubin znaleźliśmy. W miejscu ropy. Ej, co, nie będzie ropy już? Ej, to co my mamy zrobić teraz? Czy wynajem się skończył na godzinę? Nie, mamy, czasu mamy. Halo, coś się teraz bagowało? Bo nie ma ropa. O, o, o! O! Tu gdzieś jest. Tu jest ropa, tu jest ropa, przemieściła się. Jest ropa, dobra. Yy, wejdź w interakcję, skonfiguruj. O, możemy... A, ale to cała pieniądze pójdą. Dobra, ryzyk fizyk, przemysłowa pompa. O, taka lepsza, większa, z beczką. <gasps> O, w mordę. Weź się na wąż. <gasps> Ale kaplicę zrobiłem, wydałem wszystkie pieniądze na to.
A możemy to... No, mam nadzieję, na beczki też chyba można to. No dobra, jeszcze dodaj rura dwadzieścia. I chyba nie uruchomiłem tego, ale kaplicę zrobiłem. Trzeba sprzedać, bo to nie dzieło. A to trzeba na węża. I gdzie to ja mam to zatankować? Dobra, weź to anuluj. Mo, mo, może da radę to gdzieś jakoś inaczej. <laughs> Ale odwaliłem teraz. Ulepszenia, zdolność negocjacji, detektor. To nie. Ulepszenia, magazyn. A, rozszerzyć można takie coś. Ciężarówka, a pick-up jest dwa tysiące, ciężarówka cztery tysiące. Cysterna z ropą naftową. Ojej, ojej, a jak my teraz zarobimy? Czemu mi pokazujesz tutaj? Ciężarówka jest niezbędna do transportu. Cysterna na ropę służy do przewozu nieprzetworzonej ropy, jednak potrzebuje dodatkowych komponentów, aby była... Czyli to, cyk, cyk, plus to i równa się to! No panie, ja mam nadzieję, że, że my jakieś beczkę jesteśmy w stanie kupić w sklepie. Pokaż mi ten sklep. Silos, silos, dobra, ty silosie. A nie możemy na... A, bo też my tu nie zarobimy tutaj tego. Ale kaplica tu się może dać, a idzie to sprzedać? Bo ja tu się... Szacowane źródło ropy. sto czterdzieści litrów, czternaście beczek. A to pompuję już. Coś. I co to, to ta ropa będzie? I co my teraz robimy? Mamy jakieś byczki, ale to chyba będzie trzeba to zniszczyć. Ale się poświęciłem, myślałem, że lepsza to lepsze beczki będą, dłużej będzie działało, albo nie będzie się paliło, a tu co tu się stało? Nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia, nieładnie się stało, ale dobra. Dobra, Mieta, zwiżdżaj tu. Mieta, zwiżdżaj, bo jest problem. Mam nadzieję, że niezbyt duży. Że niezbyt duży. Dobra, przerabiaj to na benzinum. I przerabiaj to tutaj. Yy, produkuj olej bym dali. To może sklep chociaż. Ile tego wyjdzie? dziesięć litrów? A paliwko można, tak? Dobra, weź, wyprodukuj paliwko jedno testowo. Też nie wiem, czy to tak niepochopnie to ja to produkuję. Umiesz to. Umiesz to. I ile tego? Nie, no sześć sztuk. A pokaż, weź, polecimy do sklepu, zobaczymy, jaką to cenę będzie miało. Za tę beczkę ropy. Bo tam dostajemy mm, na bida to trzydzieści sześć chyba. dziesięć dolarów, to sześćdziesiąt dolarów. A mogę teraz wyrzucić? Mogę, dobra. To nie jest źle, sześćdziesiąt dolców. Dobra, to może się będzie opłacało tych beczek też robić.
Dobra, tam gościowi możemy jeszcze jedną, później gdzieś jeszcze jedną, dobra. Jakoś to ogarniemy. Chyba. Bo musimy ja, jakoś tam te. Tam było sto sześćdziesiąt dolarów chyba potrzeba. No bo się chyba trochę pośpieszyłem, ale to powinno być. Uważaj, uważaj, bo to, to, to ulepszenie to, to, to potrzebuje tego. <clears throat> No. Wymaga ciężarówki, albo co? Bo gdzie my to zatankujemy? Chociaż jakie beczki by były możliwe do zakupu. Ej, nie tu, co ja robię? Co ja robię? Nie to. Dobra, ładuj to. Ładuj to, trzeba opchnąć te paliwo za jakieś pieniądze. Za jakieś pieniądze trzeba to opchnąć. Bo, bo to się jaja teraz robią. Ja tak pośpieszyłem się i teraz weź to zarób. Dobra, to później sklep sobie darujemy. Na razie kampery się gonią. Musimy jechać ten. Sprzedać gościowi i odebrać tamte beczki, co nam zostały i, i chyba, nie wiem, może wynajmiemy innego silosa tam. Dobra, jedziemy benzynum sprzedać. Ale wtopa totalna, no jeszcze te słońce oślepia tutaj. Panie, jedź tym dziadostwem. No wtopa, ja myślał, że to będzie jakaś lepsza taka pompolina czy coś. Inne takie, dobra chłopie, chłopie, wliczysz się i pomiędzy tymi, o proszę bardzo. I na ręcznym do chłopa. Zobacz panie. Zobacz panie, Mietas ci dostawę przywiózł. Ja wiem, że ty wszystkiego nie weźmiesz, ale my, nam się tak trochę pomyliło. Dobra. I prowadzimy, jedziemy na kolejną stację. Dobrze, że ich więcej jest. Bo później to co ciężarówkę porozwozić by musiał. Ale jak? To brudną ropę trzeba przewieźć i trzeba jeszcze ją tam, to, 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 to jest kupa roboty. A tu jakiś złomowiec nawet jest, dobra. O, i jest jakaś ładna stacja. O, jaki przejazd zrobili. O, o, ale chrupło, ale chrupło. Dobra. Dzień dobry pana. Tamten był, co było, było. Jest Krzychu obok tutaj. O, za cztery. A jakbyśmy ci cykli? O. cztery dziewięćdziesiąt jeden. Dobra, bardzo dobrze. No. I proszę. Tamten był, ja pierwszy był Stefan, był Krzychu, a ty będziesz Rychu może, o. Niech ci będzie. Będzie Rychu, zobacz jak tankujemy. osiemdziesiąt litrów, no. Dobra, stać nas na, na pompę do beczki. <laughs> Ciekawe, czy to można... Ej, co z tą myszką? Ciekawe, czy to można zniszczyć w ogóle. Dobra. Się okaże ta wtopa, czy nie. Czy, czy będzie trzeba restart robić systemów startowych. I co, można ci jeszcze wlulić? Dobra, jeszcze beczkę przyjmiesz. No i pięknie, trzysta dziewięćdziesiąt pięć dolków. Dobra, jedziemy na chatę. Nie, jedziemy po beczkę. Ale wolno to jeździ. Jak tam takiego pick-upa, to, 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 to byle jak tutaj.
Eee, no ale jedź, jedź, panie, bo cię w prawą stronę wezmę nielegalnie, no. No, łogień, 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 łogień tu. To ma być łogień. Jedziem, jedziem. No, muzyczka nam gra, oby nie było na licencji. Pieniążki jakieś są, chociaż już by mieli ile pieniędzy, a tu o, Mietasowi się zachciało, bierz pompę lepszą, bierz pompę lepszą, no i wyszło jak zwykle, no. Że pod górę, no. Nie w... O, nie ma kolizji. Nie no, pali się jeszcze, no to dziadostwo jedne, no. Wyłaź. Ugaś powinno być, no czemu to się... No i wydaliśmy osiemset dolców i co? I się spaliło? Jasny gwint, dawaj ten detektor. To to trzeba pilnować. <clears throat> To to powinna być jakaś ta. No, jakaś możli- możliwość. Dobra, dawaj to. Dawaj to. Dawaj to zwykłą pompę. Dobra, konsola, zadyszkę. Dobra, chociaż będzie nas stać tyle tego dobrego, że się coś udało zrobić. O, i jest ropa. Wyjdź. A ile źródła tu szacujesz? Nie wiadomo. No ja powiem ci, że nie wiadomo, bo, bo to się spali zaraz. Dobra, wjeżdżamy. Dawaj tutaj. Mnie ta sprawa. Widziałeś, wydałeś osiemset dolarów i, i nic nie zarobiłeś. I no strata wyszła. I no strata wyszła. Dobra. Ładujemy pyk. Tyk. A tu trzeba pieniądz jakiś zarobić, żeby to, to przerobić. No. No dobra, proszę Państwa, no to tutaj kończymy sobie ten pierwszy odcinek. Mietas Ropa Lux zaprasza na kolejny. A jak Wam się podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie, aby być na bieżąco. I do zobaczenia już wkrótce z tym pięknym chyba wschodem już teraz słońca. Trzymajcie się. Cześć. O, achievement. Mały zbiornik, pięćset litrów. Jeszcze raz, trzymajcie się, cześć.